Możemy w tym momencie zabrać się za edytowanie dokumentu. Mogłabym dokument wyedytować tutaj, bezpośrednio na tablecie, ale chciałabym pokazać Państwu, w jaki sposób można posłużyć się chmurą. Uruchamiam przeglądarkę internetową. Przeglądarkę mam skonfigurowaną tak, że jako strona startowa pojawia mi się strona usługi Office Online. Melduję się do chmury, podając swój adres e-mail i czekam na udostępnienie przydzielonych mi zasobów. Wybieram OneDrive. Jest to mój dysk w chmurze. Tu jest napisane, że 15 GB bezpłatnie. Już od jakiegoś czasu jest to 30 GB bezpłatnie, pod warunkiem, że zdecydują się Państwo automatycznie synchronizować zawartość swoich aparatów fotograficznych z tym dyskiem. No a poza tym jest to sprawa bardzo wygodna. Od czasu, kiedy zdecydowałam się zapisywać dokumenty w chmurze, nie muszę pamiętać o zabieraniu kluczy USB. Moje dokumenty są dostępne zawsze i wszędzie tam, gdzie ich potrzebuję, a na dodatek w bardzo prosty sposób mogę je udostępniać innym osobom. Kliknęłam folder dokumenty, tutaj znajduje się mój dokument do korekty. Klikam go, otwiera się w Wordzie Online. Widać, że mam tutaj jakieś miejsca, w których powinnam coś zrobić, więc z menu wybieram edycję dokumentu, edytuj w aplikacji Word Online. Chwilkę czekam i już mogę wprowadzać zmiany. Więc tu zamiast wstaw ilustrację pierwszą, wybiorę z menu wstawianie, obraz. Jako folder domyślny pojawia mi się od razu folder na dysku OneDrive zawierający zdjęcia i ilustracje. Klikam ilustracja pierwsza, otwórz. Już mam. Tą ilustrację mogę w prosty sposób zmniejszyć bądź powiększyć, tak żeby pasowała mi do dokumentu. No, mogę to zrobić z kolejnymi ilustracjami. Mogę sprawdzić, czy jeszcze coś w dokumencie jest do zrobienia. Tutaj jest jakaś chmurka. Ta chmurka oznacza komentarz. Czytam, dochodzę do wniosku, że komentarz można usunąć, więc z menu recenzja robię usuń komentarz. Dokument mam gotowy do wydruku. Klikam plik Drukuj. Drukuj. Oczywiście to wszystko mogłabym zrobić za pomocą palca bądź piórka na ekranie dotykowym. Chciałam tylko Państwu pokazać po prostu pełną użyteczność takiego komputera. Dostałam komunikat z Word Online, że dokument PDF jest gotowy. Otóż Word Online nie kontaktuje się bezpośrednio ze sprzętem podpiętym do naszego tabletu, natomiast po to, żeby zachować taką graficzną zgodność i formatowanie dokumentu, tworzy format pośredni w postaci pliku PDF. Mogę tutaj kliknąć i wyświetlić sobie ten dokument. Mogę go albo zapisać lokalnie w pamięci mojego tabletu, albo od razu otworzyć i spróbować wydrukować. Więc z menu bocznego wybieram urządzenia, drukuj, drukarkę, która jest podpięta do mojego komputera poprzez sieć. Wybieram opcję tej drukarki, na przykład, że wydrukuję tylko bieżącą stronę i na przykład, że będzie to wydruk monochromatyczny. No i zlecam polecenie drukuj. Widać, że komputer kontaktuje się z drukarką, bo mamy informację zwrotną. Drukarka ostrzega nas, że za chwilę możemy z nią mieć problemy. No i słychać, że drukuje. Zaraz zobaczymy efekt. Natomiast dokument możemy już sobie po prostu zrzucić bez zapisywania. Zamknąć. Jest. Jest. Czyli wykonaliśmy naszą pracę. Tutaj bez obawy zamykam dokument, bo usługa online dba już o to, żeby został zapamiętany w odpowiedni sposób z moimi korektami i nie zmarnowały się efekty.